Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś zapraszam Państwa do świata literatury, tak przynajmniej mi się wydaje, ponieważ gościem moim i Państwa Krystian Piwowarski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pisarz czy literat?
Chyba to jest tożsame.
Tożsame.
Tak, tak wydaje mi się.
Czy człowiek czasami piszący?
Człowiek piszący cały czas.
Cały czas, aha.
Tak, non-stop.
Dobrze, zanim o tym pisarstwie i o Twoim dorobku, bo on jest dość bogaty, przesłuchanie, czyli to, co w cyklu zawsze być musi. Częstochowianin?
Nie.
O, proszę.
Nie.
A skąd to?
W połowie Ślązak, a w połowie Kurp. Po ojcu, który urodził się na Kurpiach.
Poważnie?
Tak.
No to, no.
A po mamie Ślązak.
A jak to się stało, że w Częstochowie, no, znaczy, bo gdzie się urodziłeś?
Za żoną w Bytomiu.
W Bytomiu. No i za żoną?
A przyszedłem tutaj za żoną, ponieważ żona pochodzi z Częstochowy, znaczy urodziła się na Kresach, przyjechała jako małe dziecko z rodzicami do Częstochowy.
Mhm. Aha.
Więc jest częstochowianką, chociaż nie z urodzenia.
Aha. No ale w każdym razie całe swoje życie praktycznie tu.
Tak, tu w Częstochowie.
Szkoła średnia to
Liceum w Bytomiu, potem studia na Uniwersytecie Śląskim, polonistyka.
na kierunku dziennie?
Tak, tak.
Bo w dawnych czasach to była zasadnicza różnica studiować zaocznie, a studiować dziennie.
No tak, nie, no pytanie jest zasadne, jasne.
Tak. I co? I po studiach strzała Amora i... Czy na studiach strzała Amora?
Na studiach. No, tak. No ale potem po studiach z uwagi na brak pracy wyjechaliśmy z żoną nad morze i zamieszkaliśmy w Helu, na Półwyspie Helskim. I tam oboje uczyliśmy języka polskiego w szkole.
Mhm.
W Helu.
Długo?
4 lata.
Hmm.
Po tych 4 latach wróciliśmy do Częstochowy, ale znowu tu nie było pracy, więc trafiliśmy do małej wiejskiej szkoły w Witowie. To jest miejscowość koło Irządz, w kierunku na Szczekociny.
Aha. Ciny, tak, znam.
I tam mieszkaliśmy i uczyliśmy przez 4 lata.
Czyli takie czteroletnie cykle. <laughs>
<laughs> Jakoś tak się złożyło.
No, ale nie tęsknisz za morzem?
Tęsknię. Mhm.
Tęsknisz, nie? Tam jednak jest zupełnie inny klimat, z racji tego, że ta woda wszędzie, prawda?
No tak, ale to wiesz, bo Hel to były lata 80, 84.
Aha, ciężki czas.
Fatalne lata, ale Hel to była egzotyka jednak. To było tak coś zupełnie innego.
Tak. Mhm. Powiedz mi, czy w twojej edukacji był ktoś, kto odcisnął zasadnicze piętno na tobie tak, że możesz, no, że nie chcę powiedzieć, że w 100% cię ukształtował, ale że miałeś jakiegoś takiego mentora na swojej drodze?
Mhm. Nie miałem.
Nie miałeś.
Nie trafiłem, nie.
Nie trafiłeś.
Miałem kilku na studiach wykładowców, których lubiłem, ale to nie aż do tego stopnia.
Stopnia.
Nie, nie.
Ty pamiętasz, z czego pisałeś pracę magisterską?
Tak. Pisałem o Stachurze. I to była bardzo dobra praca, dobry zaczątek pracy doktorskiej. Nawet zacząłem pisać doktorat ze Stachury, ale z uwagi na stan wojenny
Mhm. To nie szło.
było tak, nie szło, ponieważ promotora miałem na Śląsku, a mieszkałem w Helu.
No tak, jak to?
Więc to się skończyło.
No poza tym Stachura był postrzegany <laughs> przez obecny system wtedy też jako no, jakiś taki outsider, nie?
No, zdecydowanie.
Tak, jakby nie patrzę.
Wybitny pisarz, muszę powiedzieć.
Tak.
Wybitny, żałuję, że zapomniany.
Debiut twój to jest który rok?
88.
Gdzie? To czasopismo czy już wydawnictwo?
Wydawnictwo. W zasadzie to wyszły dwie książki w tym roku.
Mhm.
Mianowicie jedna to była powieść Londyńczyk, a druga książka to zbiór opowiadań pod tytułem Portret trumienny.
Mhm.
Jedna była wydana w Iskrach, a druga w wydawnictwie śląskim.
Jeżeli byś policzył te wszystkie książki, to ile na półce masz swoich książek?
8.
8.
Mhm.
Czy któraś osiągnęła jakiś taki znaczący sukces komercyjny?
Komercyjny,
Chodzi mi o sprzedaż.
tak, jedna, napisana dawno temu, nazywała się Kochankowie roku kota i była taką
Mhm.
Satyrą na współczesność, ale osadzoną w realiach amerykańskich.
Mhm.
Ponieważ to, o czym ja wiedziałem, że dzieje się w Stanach, w Polsce jeszcze nie zaistniało. To dopiero miało przyjść.
Mhm.
Więc musiałem ubrać to właśnie w amerykański sztafaż. No i wtedy sprzedało się dużo tej książki.
Tej książki.
No i za honorarium kupiłem sobie taki duży magnetofon Panasonica z takimi dostawianymi głośnikami. No, to było bardzo drogie wtedy, ale stać mnie było.
<laughs> Mhm.
No ale to był koniec mojej komercyjnej kariery.
Tak?
Aha.
Ale czy to jest tak, że no bo wiesz, jeżeli coś zrobisz i nagle masz z tego tytułu gratyfikację finansową, jakąś tam znaczną, to czy nie kusiło cię, żeby wiesz, no skoro tak, to żeby pociągnąć to w takim jakimś kierunku, no wiadomo, o co chodzi, prawda?
Mm. Mhm. Aha. Pociągnąć to? Aha. Tak. Nie, ta książka, o której mówiliśmy, to też nie była taka do końca komercja, ponieważ to była krytyczna satyra tego, co się dzieje ze społeczeństwem.
Mhm.
Jakoś nigdy, to jest zabawne, że ja warsztatowo jestem dosyć sprawny, ale nigdy nie chciałem i nie czułem potrzeby pisania czegoś stricte komercyjnego dla pieniędzy.
Dla pieniędzy.
Nie, to jak próbowałem, to odkładałem pióro, ponieważ to jak nie mam wewnętrznego przekonania, że piszę o czymś ważnym, co mnie obchodzi, to się nie biorę do tego.
Mhm. Mhm. Przeczytałem wywiad Rzeka z tobą dotyczący twojej chyba ostatniej pozycji, jaka się ukazała na rynku Wszyscy Kumple, tak?
Wszyscy kumple posła Krudy, tak.
Posła. Mhm. I taki mi się obraz jawił Krystian Rewolucjonista.
No i dobrze, bo <clears throat> zresztą sama okładka, wiesz, ta czerwona, zaciśnięta pięść, to sugeruje pewne treści.
Mhm. Mhm.
No tak, a znaczy rewolucjonista to może nie, tylko krytyk tego, co się w tej chwili dzieje w polityce polskiej i w ogóle generalnie w polityce światowej.
Mhm. Jesteś bardzo sceptycznie nastawiony do obecnego świata.
Bardzo.
Czy uważasz, że literatura w ogóle jest w jakikolwiek sposób w stanie to zmienić?
Nie.
A czy jest coś, co... Znaczy, powiedziałeś, że jedyną nadzieją, jaka jest na zmianę obecnej sytuacji, są kobiety, które jeżeli zostaną dopuszczone do władzy, to mogą to zmienić.
Tak. Tak. Wprowadzą inne standardy.
Mhm.
Nazwałbyś siebie feministą?
Zdecydowanie.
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 Mówisz, że jesteś non-stop piszący, to znaczy jesteś pracoholikiem?
Kiedyś byłem, kiedyś każdego dnia musiałem coś napisać. W tej chwili już nie.
Mhm.
Wyluzowałem, nabrałem dystansu. Piszę, kiedy mi czas pozwala, ale to nie jest pracoholizm.
Mhm.
Nie, nie, to jest rozsądne pisanie.
Uważasz, że w Częstochowie jest środowisko literackie?
Jest, ale bardzo małe, niewielkie.
A uczestniczysz w życiu tego środowiska? Czy jesteś takim outsiderem?
Outsiderem. Ja zawsze jestem z boku, zawsze jestem outsiderem.
Raczej z boku.
Jakoś nie mam potrzeby stowarzyszania się, nawet z literatami, nawet tak, bycia w grupie.
Bycia w grupie. Mhm.
Jakoś lubię samotność,
Mhm.
lubię towarzystwo moich postaci.
Aha, bardzo ładnie powiedziane.
Tak.
Czy coś takiego jak scenariusz filmowy, scenariusz teatralny, czy poza tą prozą, którą uprawiasz, parałeś się jeszcze innymi rzeczami?
Tak, napisałem razem z żoną dwa scenariusze filmowe.
Proszę.
Tak, ale nic z tego oczywiście nie wyszło. Napisałem też sztukę teatralną osadzoną w Częstochowie. A nazywa się Chińczycy. Napisałem ją na prośbę dawnej pani dyrektor teatru, pani Deszcz, Katarzyny Deszcz, ale z tego też nic nie wyszło, ponieważ ona była tak antyklerykalna,
Mhm. Mhm.
zaznaczam, antyklerykalna, nie antyreligijna, żeby to było jasne, no, że no, nie było możliwości, żeby ją pokazać.
Tak. Można powiedzieć, że politycy to jeden taki obóz, z którym walczysz. Kler czy Kościół katolicki w Polsce to jest drugi, twój wróg,
Może nie mój wróg, ponieważ ja się religijnie nie angażuję. Chociaż może wróg nie, przeciwnik, tak, raczej tak.
przeciwnik.
Bez takich,
Mhm. Bez jakichś takich antagonizmów.
tak, ekstremizmów wyjątkowych.
Mhm. Mhm. Nad czym obecnie pracujesz?
Teraz piszę dużą powieść o tym, jak będzie wyglądał świat po apokalipsie klimatycznej.
Niedługo będziemy się bić o wodę.
Będziemy, tak, i to bardzo, bardzo niedługo, tak.
To jeszcze może nas nie dotyczy, ale nasze dzieci czy naszych wnuków już może być, prawda?
Zdecydowanie tak. Aha. Mhm.
Przyznam ci się szczerze, że człowiek współczesny rzadko myśli o pewnych, rzadko myśli o przyszłości, natomiast słuchając twoich wypowiedzi, no, ten świat, te wizje są wręcz apokaliptyczne.
Mhm. No tak mi się wydaje, że będzie bardzo źle. To będzie dramatycznie, katastrofalnie wręcz.
Aha.
Ale to chyba wynika z samej natury człowieka.
Mhm.
Człowiek jest jednak istotą ciągle prymitywną. Ta ewolucja mentalna nie nastąpiła. My próbujemy to jakoś załagodzić kulturą, ale kultura też niewiele daje.
Mhm.
A w momencie, kiedy zacznie brakować wody rzeczywiście, realnie, no to wtedy weźmiemy się za łby. Wszyscy ze wszystkimi.
Nie będzie sentymentów.
Nie, absolutnie. To będzie
Ja ostatnio czytałem
rzeź.
taki artykuł jednej z uczelni, gdzie badano jak gdyby poziom rozwoju ludzkości i stwierdzono, że na przestrzeni ostatnich 20 lat ten poziom IQ w ogóle i zamiast rosnąć, to spada.
Spada. Mhm.
I to było zastanawiające, że przy tej technologii, która jest, która jak gdyby ułatwia i pozwala, on powinien rosnąć, że to byłoby najbardziej logiczne, a okazuje się, że niestety nie.
Aha. Tak.
Ja bym chciał ruszyć też jeszcze jeden temat w twojej rozmowie. Chciałbym poruszyć temat Holokaustu.
Mhm.
Nie wiem, wiesz, ja zauważyłem ostatnio, ponieważ jak gdyby param się teatrem, że dość często, gęsto na różnych festiwalach teatralnych ten temat jest brany na scenę.
Mhm. Mhm.
Ja nie lubię tego tematu na scenie, ponieważ wydaje mi się, że już zostało powiedziane tak wiele i napisane tak wiele, że można byłoby się zająć czymś innym, choćby nawet klimatem czy tym, co jest.
Mhm. Mhm.
Uderzyło mnie to, że wchodzę do księgarni i na półkach widzę książki, gdzie ten temat Holokaustu jest bardzo wyeksponowany już nie tylko w tytule, ale i w zdjęciach, pasiaki i tak dalej, i tak dalej.
O.
I pomyślałem sobie coś takiego, że my żyjemy w czasach, gdzie nagle ten Holokaust w literaturze i w sztuce stał się komercją.
Komercją. Absolutnie, tak. To jest prawda.
I no.
Ostatnio, w ostatnim okresie pojawiło się kilka książek o Auschwitz.
Prawda?
Tatuażysta z Auschwitz, jakaś miłość w Auschwitz, ale to, tak, ale to jest beletrystyka osadzona w...
Tak. Dziewczynka z Auschwitz, no. Mhm. No właśnie, bo ty popełniłeś cykl opowiadań Więcej gazu, panie Kruger, tak?
Tak. Nie, więcej gazu kameraden.
Aha, Więcej gazu, kameraden, no.
Mhm.
I ty, no też, który to był rok?
2012.
Czyli co, jak gdyby zapowiedziałeś to, co się dzieje obecnie?
Nie, nie, nie sądzę. Moje opowiadania na temat Holokaustu to jest zupełnie inne spojrzenie, to jest spojrzenie nie ofiar, a sprawców.
Mhm. Mhm.
Od tej strony, albo obserwatorów od tej strony, ale nie siliłem się na nic w rodzaju romansu za drutami,
Mhm. Mhm.
tego typu klimatów. Nie, nie, to.
Dobrze, no ale Krystian, trzeba, no bo tak, co innego jest literatura faktu.
No. Mhm.
Przeżyłem, chcę dać świadectwo, prawda?
Tak, tak.
No to tu nie ma żadnych wątpliwości.
Mm.
Nagle Krystian Piwowarski, mieszkający w Częstochowie, urodzony w Bytomiu, pisze, nie wiem, z pozycji SS-mana, tak?
Mm. Nie, nie, nie. Znaczy, owszem, to jest, wiem, ale ja przyjąłem takie założenie.
Wiesz, o co mi chodzi?
Ja nie mogę napisać o Holokauście z punktu widzenia ofiary, bo ja nie mam pojęcia o tym zupełnie.
No bo nie byłeś. Tak.
Ja nie jestem w stanie odczytać uczuć, emocji i myśli ofiar, które idą do gazu na przykład.
Mhm.
Wiesz?
Mhm.
To za trudne dla mnie, zresztą nie poważyłbym się, bo zbyt poważny to jest temat. Natomiast potrafię sobie wyobrazić myśli, odczucia, zresztą również na podstawie faktografii rozmaitej, dokumentów, jaki stosunek do tego mieli sprawcy, czy obserwatorzy, czy świadkowie z tej strony.
Aha, z tej strony.
To wolno było mi napisać, ale nic poza tym.
Mhm. Kolejne żelazne pytanie. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Częstochowa jest mi emocjonalnie obca. Nie urodziłem się tutaj, nie wychowałem, nie mam tu żadnych związków z miejscem, z topografią, z wyglądem, z historią i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Jestem, bo trafiłem tu z żoną, bo żona dostała tu swojego czasu mieszkanie spółdzielcze.
I to tak wygląda.
Czyli gdyby nie historie lokalowe, to by cię tu najprawdopodobniej nie było.
Nie byłoby mnie, tak.
Na koniec, wywiady nie mogą być zbyt długie.
Jasne.
Chyba że kiedyś umówimy się na taki wywiad rzekę i siądziemy i dwie godziny będziemy ględzić, <laughs> ale to innym razem.
<laughs> Okej. Dobra, dobra.
Zawsze każdego ze swoich rozmówców proszę o to, żeby zaproponowali mi kogoś do rozmowy jeszcze. Czy ty znasz kogoś, czy mógłbyś mi kogoś ewentualnie zaproponować, polecić?
Tak, Arka Zająca.
To jest malarz.
Malarza, rysownika.
Mhm.
Uważam, że jest świetnym artystą i takim nieszablonowym, niebanalnym, bardzo interesującym.
Człowiekiem.
Tak. I człowiekiem, i artystą, zwłaszcza artystą.
Artystą. Myślisz, że się zgodzi pogadać ze mną?
Tak. Myślę, że tak.
Tak, otwarte raczej jest.
Tak, powinien, tak.
Raczej tak. No to super.
Tak.
Dobrze, no to drogi Krystianie, czego na koniec życzyć?
Wydawców. Po prostu.
<laughs> Wydawców, tak?
Wydawców.
A sukcesu komercyjnego?
Nie sądzę, żebym doświadczył po raz drugi czegoś takiego, nie.
Czegoś takiego. Dobrze.
No i oczywiście czytelników.
Zdrowia. To tak, to ja ci życzę zdrowia, mnóstwa, mnóstwa czytelników, bo to będzie powiązane z sukcesem komercyjnym.
Czytelników. No tak.
<laughs> No bo skoro jest czytelnik, to też tą książkę w ręce musi mieć.
No tak.
No i co, no i żeby wena twórcza cię nie opuszczała i bardzo dziękuję za...
Dzięki, nie opuści mnie. Jest cały czas, <laughs> cały czas.
Nie, cały czas jest, za dużo jest aż.
Nawet momentami za dużo.
Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Krystian Piwowarski, płodny pisarz, człowiek, który no niestety, ale przyszłość naszej cywilizacji widzi w szaro-burych kolorach, że nie będzie tak ciekawie. No ale cóż, no, oby się mylił, oby się mylił, proszę Państwa. Możemy tam pomachać do tamtej kamery. Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie się.